Cześć, witajcie, czas na kolejną odsłonę Toty. Dzisiaj do gry wkraczają pomocnicy. No i mamy trzy startery na pomoc: C D M, Kimmich i dwaj Kamy, De Bruyne oraz Bruno. Kimmich dostał kartę dziewięćdziesiąt trzy z skill boostem intercepcja, De Bruyne dziewięćdziesiąt cztery, Cam jest z longshotem, całkiem dobrym skill boostem, natomiast najwyższy overall tutaj ma Bruno dziewięćdziesiąt pięć, który dostał ball controla. Ball control jest gorszym skill boostem od longshota, także bardziej grywalny będzie De Bruyne. No ale Bruno dostanie na pewno jakąś kozacką kartę U T O T Y z podkręconymi statystykami, która będzie o wiele lepsza od, od tej e, Toty. E, według mnie cała ta trójka, zarówno Kimmich, jak i De Bruyne, jak i Bruno, zasłużyła, żeby się znaleźć w drużynie Toty. Ewentualnie ktoś tam może powiedzieć, że mógłby tu być Thiago Alcantara czy Thomas Müller, który w ogóle e, nie był nominowany. E A, serio. E, także oni tutaj mogliby być, ale ta trójka nie jest jakąś wielką kontrowersją. Natomiast e, śmiać mi się trochę chce, że najwyższego overalla z całej tej trójki dostał Bruno. Oczywiście, trzeba mu przyznać, miał genialny rok, ale jednak według mnie najbardziej na najwyższą ocenę zasłużył Kimmich, który, który zdobył z Bayernem potrójną koronę i był jednym z kluczowych piłkarzy Bayernu w każdych z tych rozgrywek. Ewentualnie najwyższą ocenę bym mógł dać De Bruyne. Pan piłkarz Kevin De Bruyne, najlepszy pomocnik na świecie, czy to komuś się podoba, czy nie. Tymczasem Bruno dostał tutaj najwyższy overall, także to trochę jest śmieszne, ale w sumie powiem wam szczerze, że, że coś innego mnie bardziej śmieszy. E, tutaj widzicie w moim składzie jest taki jakiś knypek, jakiś bambik z w ogóle eventu jakiegoś z Ligi Europy. Gościu z dziewięćdziesiątym ósmym overallem, który ma wyższy overall od każdej karty, która jest w Toty. Powiem wam szczerze, to nawet nie jest śmieszne, tylko to jest żałosne, że E A do czegoś takiego dopuściła. No ale Electronic Arts sama sobie jest temu winna, ponieważ wcześniej zaczęli dodawać karty z bardzo wysokimi overallami do gówno eventów. No a jak wyszły Toty, to oni się ogarnęli wreszcie i zaczęli dawać niskie overalle, akurat jak jest najważniejszy event w roku. Także no E A no niestety to spieprzyła i to spieprzyła na maksa. No ale mamy te Toty. No i trzeba tutaj je grać. Tutaj będę zaraz to cisnął. Przejdziemy jeszcze trochę do tych pomocników. No mamy tutaj tą ścieżkę pomocników. Tak to się prezentuje. Nic tutaj nie ma szczególnego. Kroos ma box to boxa. Natomiast nie ma tutaj Thiago Alcantary w tej ścieżce, jakbyście zauważyli. Thiago ma kartę dziewięćdziesiąt dwa, jest już na FIFA Renders, ale podobnie jak Salaha dziewięćdziesiąt dwa w napastnikach również go nie ma, ponieważ tych dwóch piłkarzy zostanie dodanych później. Prawdopodobnie będą do kupienia w sklepie z tych paczek za dziewięć złotych, które doskonale znamy. Także co do, mogę dodać? Wszyscy piłkarze Toty są do zrobienia na free to playu. Pomocnicy, obrońcy prawdopodobnie też. Van Dijk'a nawet będzie się dało zrobić na free to playu. Także każdy może sobie wybrać, co chce. Natomiast to by było tyle, jeżeli chodzi o tych pomocników. Nic szczególnego tutaj nie ma. Z tej trójki najbardziej bym do składu chyba właśnie K D B'ego bym przyjął, rudowłosego. Natomiast jakbym tutaj chciał przejść do Ultimate Toty, czyli Utoty, bo kilka osób się zadawało mi właśnie pytania pod ostatnim odcinkiem, czy Utoty będzie do zrobienia za darmo. I tutaj muszę powiedzieć, że niestety nie. I ktoś się tam pytał, czy jeżeli od początku edycji zbierał trzydzieści tysięcy gemów, żeby odebrać gracza Utoty, czy mu się to uda. I tu muszę was niestety zmartwić, ponieważ e, gracza Utoty nie będzie się dało odebrać za darmo. E, wszystko to jest kopiuj wklej z poprzedniego e, sezonu FIFA Mobile. Tak samo trzeba było odebrać trzech, trzech starterów, czyli na przykład na atak Lewandowski, Mbappé i Ronaldo i dzięki temu macie jedną kartę Utoty. I ja w poprzednim roku, powiem wam szczerze, wydałem pięćdziesiąt tysięcy gemów i to nie wystarczyło, bo musiałem jeszcze chyba dopłacić sto czy sto pięćdziesiąt złotych. Także Utota niestety nie będzie się dało zrobić, ale za to wszystkie karty z podstawowej jedenastki starterów da się zrobić.
Także co wam mogę powiedzieć? Ja wiem, że zbieraliście gemy na, na toty, żeby odebrać jakiegoś utota i ja wiem, że was bardzo kusi, żeby te gemy wydać, ale posłuchajcie mnie, bo mam wam coś ważnego do powiedzenia. Jeżeli macie jakieś gemy, to ja bym wam radził tych gemów w ogóle nie wydawać, ponieważ wydawanie gemów na toty ma sens jedynie wtedy, kiedy odbierzecie gracza utoty. Jeżeli nie odbierzecie gracza utoty, to tak naprawdę wywalicie wszystkie gemy w błoto, bo odbierzecie co prawda na przykład dwóch piłkarzy z starterów, ale oni kosztują śmieszne pieniądze. Pod koniec eventu taki Lewandowski czy Ronaldo będą kosztować trzy miliony, a trzy miliony to można spokojnie w jeden dzień zarobić na markecie. Także gemy sobie zostawcie, bo w tym toty nie ma żadnej ciekawej oferty. Oczywiście event toty to jest jeden z najważniejszych eventów w grze, na którego czekamy, ale na nim się gra nie kończy, ponieważ będą później jakieś nowe eventy, będzie Lunar, będzie event wielkanocny później i w tych eventach może się okazać, że będą na przykład do zrobienia jakieś ikony eventowe e, za gemy, jakieś ko- kozaki z podkręconymi statystykami, będą na przykład e, za gemy masa skill boostów, będzie masa rank upów, dzięki czemu wbijecie plus dwa, plus trzy overale. Dlatego ja wam dobrze radzę. Jak macie jakieś gemy uzbierane, to ich w ogóle nie wydawajcie, tylko zbierajcie dalej na kolejne eventy. Ja wiem, że was kusi, was swędzi i, i mnie też trochę, ale wydawanie gemów ma sens tylko wtedy, jak odbierzecie utota. A musicie się liczyć z tym, że żeby wydać, żeby odebrać utota, musicie wydać trzydzieści tysięcy gemów i to nie wystarczy, bo będzie trzeba pewnie dopłacić z dwieście albo może trzysta złotych nawet. Ile dokładnie to, to wam teraz nie powiem, bo dowiemy się tego dopiero za, za dwa dni niecałe, kiedy utoty e, wyjdą, wtedy poznamy ich e, koszt zrobienia e, tutaj e, całkowity. E, Jeszcze na temat właśnie toty, to w ostatnim odcinku nie powiedziałem na temat pasa.
No i tak, ja sobie kupiłem tego pasa drugiego za dwieście FIFA Pointsów. Za dwieście FIFA Pointsów to tego drugiego się opłaca kupić, także mogę Wam polecić. Natomiast tego, drugie, tego drugiego, trzeciego znaczy się, do kupienia za dwa tysiące FIFA Pointsów ja nie kupowałem na razie. Nie wiem, może kupię, bo akurat dwa tysiące FIFA Pointsów mam. Może bym go kupił, ale tego ostatniego się pasa według mnie nie opłaca kupić. Tego za dwieście opłaca się kupić, także Wam polecam. Tego trzeciego już nie za bardzo. No, także e, tak to się tutaj e, prezentuje. Mamy pomocników. Czekamy, za dwa dni będzie obrona razem z bramkarzem oczywiście. No i będą przede wszystkim utoty. E, tak jak mówiłem, niestety nie do zrobienia za darmo. E, co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Przejdźmy może do sklepu. O, tutaj jest paczka za dziewięć złotych, jest, e, jest Papu Gomez dziewięćdziesiąt dwa z kanterem. Całkiem fajna ta karta, ma fajne statystyki. E, także może być ciekawy. E, natomiast Papu Gomez jeszcze w barwach Atalanty, a ja się do, dosłownie dzisiaj dowiedziałem, że Papu Gomez został nowym piłkarzem Sewilli. Także no widzicie, ciekawe się rzeczy dzieją w tym świecie piłki nożnej. No ale tutaj jeszcze jest w barwach klubu y, z Ligi Włoskiej. W tych y, Toty. No tutaj jest ta paczka oczywiście <laughs> dwieście czterdzieści złotych, żebyśmy kupili wszyscy. E, także no to chyba już tyle. I aha, jeszcze korzystając z okazji na koniec tego odcinka, chciałbym Wam naprawdę bardzo podziękować, ponieważ tydzień temu nagrałem odcinek na temat ligi. No i dzięki temu bardzo dużo osób dołączyło do tej ligi. Na chwilę obecną, jak możecie zobaczyć, jest komplet, trzydzieści dwie osoby, także wolnych miejsc nie ma, bo też osoby się pytały mnie, czy są wolne miejsca. Natomiast jest tutaj kilka osób ze sto dwunastym overallem, natomiast za tydzień bodajże będziemy zwiększać minimalny overall w lidze na sto piętnaście, także kto nie wbije, to, to z ligi odejdzie i na pewno jakieś wolne miejsce się zwo-, zwolni. Także jakby ktoś chciał dołączyć do ligi w przyszłym tygodniu, to naprawdę polecam, bo tydzień temu, pamiętam, jeszcze liga była na tysiąc dwusetnym miejscu w rankingu. Teraz jesteśmy w top sześćset i się nie zatrzymujemy, cały czas lecimy do przodu. Także to mnie bardzo cieszy. Z mojej strony to tyle. No i czekamy już Już e, co dziś jest środa, także w piątek e, będzie defensywa i będą TOTY. Będzie ciekawie. Trzymajcie się. Cześć. I jeszcze postscriptum, e, został dodany nowy Star Pass i nowe nagrody, nowi piłkarze ze Star Passa, e, te ikon kamieni milowe. Poprzednio był tutaj Vidic, teraz jest Eto z overallem sto. Chyba pierwsza karta z overallem sto w tej edycji, jak dobrze pamiętam. No ale skill boosta Targetmana dosyć słabego dostał. I tak nie do zrobienia za darmo, ale tutaj e, tak to się prezentuje. Także trzymajcie się. Cześć.